Witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco. Jeżeli masz ochotę, możesz zasubskrybować mój kanał, polajkować, dodać komentarz, będzie mi bardzo miło. I zaczynamy od nowości w Pepco. Tu mamy za 20 zł talerz. Ktoś z Was pytał mnie, czy są talerze, więc Wam pokazuję, że również są do tej zestawy talerze. Tu mamy przekąskowy i przekąskowy jest za 12 zł. Jak widzicie, jest wszystko. Jeżeli chcecie zobaczyć, to w poprzednich filmikach pokazywałam już Wam tą kolekcję. Następnie mamy tutaj takie trawy ozdobne za 17 zł. Zobaczcie, one takie są, taki puszek dosłownie. I tu mamy ciemną. Dobra, przechodzimy dalej. Piękne żółte doniczki. Zbliża się Wielkanoc, więc żółty kolor na pewno zagości w naszych domach. Tu mamy doniczkę za 17 zł, żółtą. Są również jeszcze inne kolory. Jest różowa i zielona, które Wam już pokazywałam. Idziemy do następnej nowości. Następną nowością są świeczki. Zobaczcie, jakie ciekawe. Mam nadzieję, że dodadzą jeszcze inne kolory. Tu mamy na razie w takim kolorze, w takim kremie, takie kuleczki. <laughs> Fajnie to wygląda i kosztuje 12 zł. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Czego Wam nie pokazywałam? Może podusie. Tu mamy taką podusię, to się śmieję, że to jest jak taki labirynt. Z tyłu jest po prostu taka kawa z mlekiem, jednolita. I kosztuje 30 zł, 43 razy 43 cm. Zobaczymy, czy jest zamek. Tak, jest zamek, można sobie tą podusię rozebrać i uprać bez problemu. Dobra, położymy ją sobie tutaj, niech leży. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy taką i słuchajcie, ja wiem, że są jeszcze takie narzuty, więc fajnie można sobie dobrać na łóżko taką narzutę do tej podusi. I już zobaczymy cenę. Poczekajcie, bo mi się tu wcisnęła. I cena to 25 zł. 45 razy 45 cm.
Także tak się prezentują. Szukam, szukam, szukam. Jeżeli czegoś nie pokazuję, to pamiętajcie, że to już jest u mnie w przeglądach. Następnie mamy tutaj za 12 zł 40 razy 40 cm poszewki. Tu jest szara. Z drugiej strony jest normalnie jednolita, nie ma żadnych wzorków. Ta jest również taka sama, tylko po prostu kolor inny. Tak niziutko leżały, ale jakoś dojrzałam. Zobaczcie, jakie narzuty, już Wam pokażę. Ta jest w kolorze szarym. Narzuty czy koce 180 na 200 cm za 100 zł. Tak wygląda, tak się prezentuje. Ale jeszcze chcę Wam pokazać, bo jest jeszcze jeden kolor tutaj. Taki różowy. Może ktoś będzie potrzebował. To jest szary i różowy. Przechodzimy do nowości. Zobaczcie, ile pięknych doniczek, ale pokażę Wam te, które są nowościami. I już tutaj Wam wyjmę jedną, poczekajcie. Muszę się trochę pomęczyć, bo to jedną ręką wiecie, że ciężko. <laughs> Dobra, i zerknijcie na to. Dobra, poczekajcie, poczekajcie, już tu się ustawię, żeby nic nie spadło. To się prezentuje tak jak na zdjęciu. Są do tego nóżki, ja Wam pokazywałam wczoraj, taką już złożoną, że te nóżki były już wsadzone, więc możecie sobie zerknąć na wczorajszym filmiku. Tylko tam był kolor szary. Zobaczcie, tu są te nóżki. Fajnie to wygląda, jak się złoży. Te nóżki wyglądają, jakby były takie drewniane. I tu mamy kolor taki jasny, jak widzicie. I one są po 35 zł, ale są takie dosyć spore. Dobra, postawimy tą i właśnie pokazywałam Wam taką szarą, jak jest tutaj. Przechodzimy do takich bardziej kuchennych nowości. To mamy tutaj, zobaczcie, pokazywałam Wam ostatnio taką foremkę do pieczenia babeczek, a tu są takie malutkie i te malutkie są za 7 zł. Zobaczcie, jakie fajne babeczki można upiec na święta. Patrzę, czy są jeszcze zielone, bo wiem, że jeszcze są zielone te duże, ale nie ma.
Tu mamy dużą i duża jest za 17 zł. Dalej, co zobaczyłam? Powiem Wam szczerze, że chodziłam często koło tych patelni, nie zauważyłam tego. Mamy tutaj za 25 zł taki tłuczek mały do mięsa. Naprawdę taki bardzo malutki, poręczny, ciężki, więc on jest tak porządnie zrobiony. Cały czarny. Można sobie go bez problemu umyć. Ale co jest jeszcze nowością? Również z takiego samego tworzywa jest obieraczka do warzyw i ona jest za 10 zł. Ok, pokażę Wam jeszcze tutaj takie bardziej kuchenne rzeczy. Tu mamy za 5 zł gąbeczkę. Może komuś się przyda. Tu mamy na gąbeczkę. Zawieszacie sobie na kran. To jest za 5 zł. Ja miałam kiedyś takie coś szare. Zaczepiacie sobie na kran i wrzucacie sobie tą gąbeczkę, ona sobie ścieka. Ja miałam taki szary właśnie, jak tutaj Wam pokazuję. Dobra, co tam mamy dalej? Mamy trzy takie druciaki, trzy kolory za 3 zł. Następnie mamy 40 papierowych torebek do kanapek za 6 zł. Zaraz zobaczymy, czy są jakieś inne. Nie, to są takie same. Papier do pieczenia. I papier do pieczenia mamy za 4 zł. Jeszcze Wam powiem wymiar. Wymiar to 38 na 42 cm. Jak jest papier, to jest również folia. I folię mamy za 6 zł. Nie wiem, czy jest wytrzymała, czy jest taka sztywna. Jeżeli ktoś miał, to piszcie. Tu mamy woreczki, 60 sztuk za 4 zł. Co my tutaj jeszcze mamy? 30 pakowanych torebek za 6 zł. Tu mamy woreczki do kanapek, takie zasuwane, 1,5 litrowe, 14 sztuk. I one są za 6 zł.
Tutaj mamy woreczki do mrożenia. Do mrożenia 3-litrowe, 10 sztuk. Zobaczcie, one są takie zasuwane. I kosztują również 6 zł. I na koniec woreczki do lodów na 180 kulek. Tak się prezentują i kosztują 4 zł. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd. Trzymajcie się, cześć!